Siema, siema, widzowie, z tej strony ja Banio, to jest ostatni odcinek z tej, w sensie nie z tej serii, bo ta seria będzie dalej kontynuowana, tylko że z SP Football Live. Dzisiaj ze mną jak zawsze pan Żelkowy.
Siema.
I dzisiaj gramy ostatni mecz eliminacyjny. Michał Probierz ma esse już, ale czy dzisiaj przełamie to i czy będzie jeszcze większy luz? Nie wiem, zobaczymy, jak się Polacy przygotują na najbliższy mundial 2026. Więc zaczynamy mecz.
Zaczynamy.
W komentarzu napiszcie hashtag droga do mundialu i ja wam przypnę serduszko. I w końcu gramy w Polsce.
Po 100 latach cały czas graliśmy w jakichś państwach innych. Zalew Szymański.
A i widzę, w SP Football Live jest kozackie, bo tam będą jeszcze stadiony. Tam widzowie będą stadiony, na przykład narodowy też będzie stadion, czaisz?
Wiem, bo tutaj jest jakaś chińszczyzna i tylko nic nie widać. Jakieś gówno widać. O! O! A mój... O!
Teo zamyka w pole karne!
O, dobra.
Teo Hernandez broni!
Chłopie, ja się nie ruszałem!
Marcin Bułka.
Bo kurde mi się coś stało w ten palec.
Aha.
Na chwilę. Nie się nie ruszałem. Mogę sobie podejść bliżej.
Widziałem. Mbappé, Mbappé, Kylian Mbappé, Marcin Bułka.
A, ok.
Broni. Jednak teraz szansa dla Francuzów, ależ bramka! Teo Hernandez. Ależ bramka dla Francuzów. Widzowie, widzieliście tą bramkę? Z przewrotki kapitalna. Jednak teraz Lewandowski. Robert się przydziela. Robert Lewandowski! Lewandowski, Szymański! Jednak nie wiem, co się stało! Mike Maignan w problemach, ale broni. Teo Hernandez. Olise. Teo Hernandez. Michael Olise. Camavinga. Jednak widzę tutaj dominacja jak na razie Francuzów. Kylian Mbappé, takie po skrzydle, kozłowana piłka nietrafiona przez młodego Francuza.
BUM!
Lewandowski, Mike Maignan. <clears throat> Kurde, no ja się nie ruszam, ja co ja odwalam? Co ja odwaliłem? Co ja... Ej, to się nie powinno liczyć, bo ja się nie ruszałem, bo ja musiałem drzwi zamknąć.
Lewandowski! No też chłopie przez chwilę się nie rusza i tak strzeliłeś.
Dobra, to 1-1 widzowie, Robert Lewandowski daje biało-czerwony.
Robert Legangolski.
Robert Lewandowski daje biało-czerwonym.
<laughs> Robert Legangolski. Jakie słowo.
Jednak teraz Kylian Mbappé, Mbappé.
Była dla trudna.
Piłka, szansa, bramka! Kto to jest? Dembele. Dwie bramki kapitalne Francuzów.
Zdrajca twojego ulubionego klubu.
O nie, no, ale chociaż teraz drugą bramkę, ale a tu na ryj. Przepraszam.
No nie no, fajne jest.
Właśnie nie fajny.
Fajne.
Zdradził nas.
W ogóle chłopie ładujesz tylko przewrotki.
No a no bo, a co mam robić? Główki?
No po prostu ładować normalnie, jak ja. Ja załadowałam bramkę normalnie.
Jednak teraz ruszają Francuzi, Polacy. Zalewski, Nikola Zalewski, Robert Lewandowski! W ostatniej chwili, bo ale przyznać, że tu miałem gigafarta w tej akcji. Camavinga, Mbappé, Michael Olise, Olise, Michael Olise, Mbappé, Buka, Dembele, zdrajca. <clears throat> 3-1 dla biało-czerwonych. Biało-czerwoni wygrywają z ja gadam! Ej, słyszałeś, co ja powiedziałem? 3-1 dla biało-czerwonych. 3-1 dla Francuzów, przepraszam, mi się myli cały czas. Tutaj strzał Roberta Lewandowskiego, Mike Maignan obronił. I tutaj obrót Roberta Lewandowskiego i bramka. <clears throat> Więc Robert Lewandowski, Michael Olise, Mbappé, Szymański. Co? Piątek za Modera? Miałeś Modera na ataku, serio? Mike Maignan, Robert Lewandowski, Mateuszu, czy według Ciebie Polska odrobi to jeszcze?
Nie wiadomo.
Wszystko się może jednak. A jeszcze teraz Kylian Mbappé.
Strzały celne. Jezu, co? Ależ teraz niebezpiecznie, bo Francuzi... Dembele, Dembele, ależ słaby strzał Usmana. Dembele. Jezu, co to jest za strzał Olise? Michael Olise, co ty robisz? Mbappe. Nie wiem, kto tam wychodzi, jednak teraz zagranie Kylian. Mbappe! Skorupski. Ty zmieniłeś Skorupskiego? W sensie zmieniłeś bułkę? To Skorupski od początku meczu broni. Piątek, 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 Lewandowski! Robert Lewandowski. Co tu się stało? Jak Lewandowski nie trafił tapina? Jak do tego doszło, nie wiem. Teraz Teo, Michael Olise fauluje. <clears throat>
Czerwono.
Ja
No bo chłopie, to było od tyłu, aż miałem akcję.
No, inaczej stracił bramkę! Piątek! Mam takiego farta.
Wiem, chłopie, ja nie trafiłem Lewandowskim, teraz nie trafiłem piątkiem i co chwilę teraz mam akcję.
Ja nie wiem, jak ta piłka nie wpada. <clears throat>
Już chłopie, nie miałem wyboru.
No, nie miałem, no ja bym też tak zrobił. Kto to? No, ktoś taki Dembele, co?
Chłopie, nikim nie strzelisz, chłopie, to jest za daleko, jak dla ciebie. No mówiłem.
Ale chłopie, ja daję na bok, a ta piłka mi idzie w środek, no to jest bez sensu.
No i czemu nikogo nie było z przodu? I teraz Teo musi robić wszystko na skrzydle. No i wrzucisz. Wiedziałem. Wiedziałem.
Ja pier... Co? Nie. Czy to będzie comeback od strony biało-czerwonych? Jeszcze może do przerwy. Robert Lewandowski! Lewandowski sam na sam! Mike Maignan!
Więc widzowie, napiszcie, w sensie widzowie, mam takiego farta w tym meczu, że ja nie wiem, Lewandowski nie trafia tapina. Co się tam stanęło? Ja nie wiem. A ci, Mati, jaki jest twój cel? Wygrać, czy ważne, żeby ci też zremisować? O co ci? Jaki jest twój cel?
Grać!
Dwie czerwone kartki pod rząd.
Tak pod rząd.
W sensie nie pod rząd, tylko ten. Obu drużyn.
Ale zwaliłeś, mogłeś chłopie lecieć sam na sam z Mbappé, tylko wrzucasz.
No a co mam robić?
No podać, nie natapinać coś, zagrać w pole, a nie wrzucać zawsze. Bo teraz co chwilę wrzucasz i dużo akcji marnujesz. Bo chłopie mam gigantów na obronie. I na główki to wątpię, że wygrasz. <laughs> Ty to mówiłeś o ci! Nawet.
Więc widzowie, chyba że to wypikam na odcinku, nie wiem. Przez mojego brata oczywiście, geniusza, musiał ten.
Już w końcu coś padło. No i w końcu jest remis.
No i widzowie, zawsze mój brat musi mi wbić do pokoju i zawsze, wtedy Mati zawsze musi strzelić bramkę.
Chłopie, ja mogę na serio. Nie zawsze. On na innych... Gdy graliśmy z Hiszpanią, z Anglią, to on wtedy nie wchodzi w ogóle.
Nie, z Anglią raz weszedł, bo tam potrzebował pomocy. Nie wiem, powiedziałem, że ja po meczu skończę.
Jest jakiś człon.
Tchouaméni. Aurelien Tchouaméni! Ale i widzę...
Już chłopie nawet bramkarz do tego nie skakał, no teraz to by nie wpadło.
Ja pierdolę, ty jesteś taki gówniany. Więc widzowie, to jest...
A strzelił ci dwie bramki. A teraz mówisz, że on nie jest gównem.
No tak.
Jak zwalił jedną akcję.
Ale Mati, ty pewnie teraz w końcówce znowu strzelisz. Potem ja znowu polecę z akcją i nie strzelę. Zakład?
Nie, bo chłopie, znaczy jest szansa, bo teraz cię co chwilę dominuje.
Ale przez chwilę ja cię dominowałem.
Na samym początku 3-0, a teraz jest 3-3.
Nie, nie było na początek 3-0. Było na początek ten.
3-1.
3-1.
No to tam ile?
Ależ pas! Ależ pas! Co? No co? No ja pierdolę!
<laughs> Jezu!
Ja nie wierzę w to, widzowie. To będzie chyba najśmieszniejszy odcinek z FC. Mati nie trafia tapina. Mbappe się wywala o swoje własne nogi.
No i dziób, dziób. Camavinga, Camavinga, Kamao. No ej, ej, szanujmy się. Nie.
No Jezu, Klaudia!
<laughs> Klaudia to pa, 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 pa.
Ty robisz?
Ja Nie do tego!
Jezu, jaki bardzo złapał tą piłkę. Jezu, ty masz 100% farta.
I tak jest. Ja w to nie wierzę, Boże. Gdzie te power shoty teraz są takie zwalone w TFC.
Nie umiem power shoty, po prostu ty panie zwalasz.
Chłopie, chłopie, ale power shota tylko... Nie, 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 nie! Dobra, jest! Źle mi się kojarzy ta akcja. Stary, to ostatnie minuty meczu. Źle mi się kojarzy. Po wczorajszym odcinku mi się już nie chce w to grać. Ja pier! Mike!
Mike.
Mike, mini Mike. Więc Mati, jeszcze raz powiedz...
Ja nie jestem dżęziarą. Ja to dżęziara.
Jeszcze... Więc widzowie, powiedz jeszcze raz widzom, co mają zrobić w tym odcinku.
Zostawić lajka i suba.
I napisać w komentarzu hashtag droga do mundialu.
Bo tak to by się nie grali tego mundialu, gdybyśmy nie przeszli.
Ja pirak zwaliłem! Ale teraz farta miałeś. Że ta piłka tak poleciała. Boże, już przed chwilą myślałem, że bramka. No nie! Nie! Proszę nie! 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 Zawsze!
Gol! Gol! Gol!
<laughs> Zawsze tak jest! Zawsze! Mówię wam, w SC Football Live też tak będzie.
Gol!
To jeszcze nie jest nic przesądzone.
Gol, gol, Lewandowski.
Dembele, Dembele.
Mistrzem Polski, gol.
No nie! Zawsze tak jest!
I wiorkami.
Zawsze tak jest!
I Lewandowski,
Zawsze tak jest! Zawsze tak jest! Zawsze tak jest!
Lewandowski.
Ja pier... Zawsze tak jest! Kur... I to
Trzeci raz! Trzeci raz! Trzy razy z rzędu! Pod same końcówki daje gola wygranego.
Jezu, no to już masz Banio bez szans. Nie zrobisz trzech goli na wygraną, albo dwóch goli na remis. Jak strzelisz jednego, to nic się nie stanie.
Nie no, nawet ja pierdzie... Ej, no i znowu zostałem oszukany na karnego, no! No co to jest? Sędzia! Sędzia! Sędzia!
Klaudia już się znudziła gwizdkami.
Klaudia, no! Znowu jestem oszukany!
<laughs> Ej, znowu 2 minuty. Chłopie, zawsze z tą Ej, ej, <laughs> ej.
Dobra, Nie no, widzę...
Kurde. No i koniec. <laughs>
Ja jak zawsze! Mati, widzisz? Wygrałem zakład. Wygrałem zakład. Mówiłem, że tak będzie. Więc widzowie,
Essa!
widzimy się w następnym odcinku. Elo.
Nara.